Cześć wszystkim! Dziś popłynie do Was opowieść z mojego bajkowego, kolorowego świata. Wyobraźcie sobie, że jestem taką wróżką z Disneya, która przez całe życie istniała w rzeczywistości happy endów, a czarne charaktery co najwyżej e, mogły poczęstować jakimś jabłkiem, które powodowało, że zwyczajnie się zasnęło. Taka wróżka w pewnym momencie została przetransportowana do świata wykreowanego przez George'a R R Martina, pełnego przemocy, kłamstw, podstępów i śmierci głównych bohaterów. Do stworzenia tego filmu zainspirował mnie serial Euforia. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest za serial. Opowiada on o nastolatkach borykających się z różnymi dolegliwościami, schorzeniami psychicznymi, z narkotykami, przemocą, różnymi nadużyciami, stereotypami. Dzisiejsze rysunki będą prezentowały moje wyobrażenie bycia na haju. Wyobrażenie to bazujące na opowieści niektórych moich znajomych i materiałów, które widziałam w internecie. Jestem trzydziestolatką z dobrego domu, która studiowała psychologię, chociaż jej nie ukończyła i nigdy nie zażywałam narkotyków. Ale w moim życiu e, spotkały mnie takie zdarzenia, które e, pokazały, że prawdziwe, najprawdziwsze okrucieństwo istnieje na tym świecie i dlatego w jakimś stopniu jestem w stanie utożsamić się z postaciami, które pojawiają się w tym serialu. Mimo traum, cierpienia i trudności nie przestaję wierzyć w dobro i myślę, że wynika to z tego, że chemia w moim organizmie jest okej, że jestem zdrowa, ale też przede wszystkim, że w dzieciństwie miałam bardzo duże poczucie bezpieczeństwa i generalnie to dzieciństwo było naprawdę dobre. Bo dzieciństwo ma właśnie taką moc. Wydaje się, że to jest tak strasznie krótki okres w życiu i potem w ogóle nic z niego nie pamiętamy, albo może jakieś małe skrawki, urywki. Ale to nieprawda, bo w dzieciństwie tworzy się w naszej głowie taki system, który opracowuje konkretną metodę kodowania informacji, e, które przyswajamy. I potem ta e, metoda kodowania jest w nas tak silna, że e, wszystko przetwarzamy właśnie w taki sposób. Cały czas e, informacje, które do nas docierają, wchodzą na te tory wyżłobione w dzieciństwie. Przyjemne dzieciństwo z dużym prawdopodobieństwem będzie nas ciągnęło w dobrą stronę, a trudne będzie nas wciskać w niekorzystne schematy postępowania. I tutaj chcę zaznaczyć, że nie mówię tego po to, by zdołować osoby, którym nie poszczęściło się w dzieciństwie, no bo nie oszukujmy się, to nie zależy od nas, gdzie trafimy i jakich mamy rodziców, czy z jakim organizmem się rodzimy. Zaraz się dowiecie, że puenta mojej wypowiedzi będzie zupełnie inna. Tak naprawdę ten wstęp miał na celu po prostu pokazać Wam, że jestem świadoma tego, że stoję w takiej pozycji uprzywilejowanej osoby, której można by powiedzieć, pff, no w tej to łatwo mówić. Ale wyrwijmy się na moment z takiego uprzedzenia i posłuchajcie moich słów w oderwaniu od y, kontekstu mojej przeszłości, mojego życia, w oderwaniu od kontekstu waszego życia. To, co powiem, mogłoby się tyczyć zarówno was, jak i sąsiadki z domu obok, albo pana z zalady, waszej najlepszej przyjaciółki, albo tyrana z klasy, który siedzi w ostatniej ławce. Wszystkie istoty na Ziemi od momentu, gdy się rodzą, bazują na naukach pozyskanych od swoich rodziców albo opiekunów, a dopiero w trakcie swojego życia, kiedy zdobywają własne doświadczenie, to zaczynają polegać na nim. Wyobraźmy sobie taki przykład. Jeżeli pies za szczeniaka będzie bity i kopany, to będzie spodziewał się, że wszyscy zawsze będą traktowali go w ten sposób, że będą okrutni. Gdy taki pies podrośnie, i tak będzie się spodziewał krzywdy i zdrady. Im dłużej będzie traktowany dobrze, tym bardziej zacznie ufać. Natomiast zawsze gdzieś z tyłu jego głowy będzie taka obawa, że wróci okrucieństwo, że znów doświadczy czegoś złego. W przypadku ludzi taka sytuacja jest znacznie bardziej skomplikowana, co sprawia, że trafienie w dobre ręce wcale nie jest takie łatwe, a zaufanie przychodzi jeszcze ciężej. Do tego mamy znacznie większe pole manewru yy, przez to, że mamy decyzyjność i tak jak pies nie ma zbyt wielu możliwości, żeby się rozproszyć i móc myśleć o czymś innym, tak my mamy pełne pole, pełno różnych sposobów na to, żeby uciec myślami od tego, co jest złe. A wiadomo, że ucieczka jest po prostu przyjemna. Z tego, co się orientuję, najczęstszym rozpraszaczem w Polsce jest alkohol. Aczkolwiek nie popieram tego żadnymi badaniami, więc to jest takie po prostu intuicyjne, co mi się wydaje. Generalnie to może być wszystko. Seks, narkotyki, przemoc, a nawet takie niepozorne i wydawałoby się pozytywne rzeczy jak hobby. Wszystko, co pozwala uciec od problemów, nie myśleć o nich i e, oderwać się od rzeczywistości, sprawia, że tylko odraczamy w czasie moment zmierzenia się z tymi trudnościami i pozwalamy na to, że one jedynie się nawarstwiają. Wiem, że problemy to są złożone rzeczy, że nie wystarczy tylko pstryknąć, klasnąć i nagle wszystko znika i jest super i, i wszystkie problemy są rozwiązane. Trzeba mieć siłę, żeby nad nimi pracować. A nie zawsze mamy tę siłę. Trzeba mieć wsparcie, a nie zawsze mamy jak uzyskać takie wsparcie. Często nawet to nie zależy od nas. Nie zawsze mamy zasoby, bo nie było sposobu na to, żeby te zasoby zgromadzić. Oglądam ten serial Euforia i widzę dziewczynę, która pochodzi z dobrego domu, ale jej głównym przeciwnikiem jest chemia w jej własnym mózgu i system, który nie jest przygotowany na radzenie się z takimi osobami jak ona. I jak ona ma sobie poradzić? Widzę chłopaka, który wychował się w kłamstwie i pod wpływem gigantycznej presji, a przy tym nie został nauczony, jak sobie z tym wszystkim radzić. I jak on ma poprosić o pomoc? Cholera. To wszystko jest strasznie skomplikowane i nie ma jednej odpowiedzi na to, co zrobić, żeby było dobrze. Tak samo jest w waszym życiu i w życiu osób, które spotykacie na swojej drodze. Ale widzę tu jeden element wspólny. Każdy kłujący wierzchołek piramidy ma swoją podstawę. Wszystko ma swoje podstawy w dzieciństwie. Wszystko zawsze wraca do dzieciństwa. Czemu? Bo stamtąd wywodzą się narzędzia, którymi dysponujemy. Tym narzędziom trzeba się porządnie przyjrzeć, by poznać swoje mocne i słabe strony. Kiedy się już dowiemy, że w ręku mamy młotek, będziemy wiedzieć, że możemy przebijać ściany. Dowiemy się, że mamy wiertarkę, no to będziemy dziurkować tą ścianę i ją osłabiać, aż w końcu sama runie. A gdy się dowiemy, że mamy łopatę, no to możemy zacząć robić podkop pod tą ścianą. Będziemy wiedzieć, jaką taktykę obrać na początek, a potem jak zaopatrzyć się w jakieś inne narzędzia. I wychodząc ze świata metafor, jak to wszystko rozgryźć? Ja polecam terapię. I szczerze mówiąc, polecam również co jakiś czas zmienić terapeutę, po to, by poznawać różny punkt widzenia i różne metody, ale też dlatego, żeby samemu przekonać się, że my jako ludzie cały czas się rozwijamy i nie jesteśmy non-stop tymi samymi osobami. Zmieniając terapeutę, idąc do nowej osoby, opowiadamy swoją historię na nowo i wtedy łatwo jest się przekonać, że naprawdę jakieś tam zmiany zaszły. Problemy też przechodzą transformację. Dzięki studiowaniu psychologii nauczyłam się nie bać terapeutów i za to jestem szalenie wdzięczna, ponieważ w moim samorozwoju oni odegrali ogromną rolę. Pomogli mi się wgryźć w mój świat wewnętrzny i pokazali różne sposoby na to, jak to zrobić. Moja ostatnia terapeutka to był jakiś po prostu game changer, bo naprawdę pokazała mi zupełnie inny sposób rozpracowywania swoich problemów. Pokazała mi książkę, ćwiczeniówkę, relacje na huśtawce, a tam opisane są różne wzorce zachowań. Mam wrażenie, że przede wszystkim ta książka uczy szczerości wobec samego siebie, a to jest idealny punkt wyjścia do pracy nad sobą. To jest coś, co u mnie zadziałało i u mnie pomogło, ale wiadomo, że nie musi zadziałać u Was. Każdy może mieć jakiś tam inny sposób pracy nad sobą, ale przede wszystkim każdy z nas musi być gotowy na ten konkretny etap. Sprawdzajcie po prostu, z czym czujecie się dobrze i co u Was działa. Tak strasznie chciałabym, byśmy wszyscy nie musieli się mierzyć z takim prawdziwym gównem, by na świecie nie było przemocy i podziałów, przez które czujemy się malutcy i jakby walnięci w tył głowy. By każdy z nas miał w sobie na tyle empatii i tolerancji, by akceptować różnice, jakie są między nami wszystkimi i to, że mamy różne historie i, i różne poglądy. Byśmy ze sobą rozmawiali i próbowali się nawzajem zrozumieć, bo bez rozmowy nie ma zrozumienia i przede wszystkim nie ma akceptacji. Czasem patrzę na to, co się dzieje na świecie, co się dzieje w niektórych domach i płaczę w środku. Przeżywam żałobę, że życie jest takie okrutne, a ludzie potrafią zachowywać się jak najgorsze bestie. Gdybym jednak zatrzymała się w tym miejscu, to nigdy w życiu bym się nie podniosła. Cały świat jest w naszej własnej głowie. I to jest temat, który na pewno jeszcze poruszę i się w niego zagłębię. Ale to, co chciałam powiedzieć, to to, że nad naszą głową mamy kontrolę. To jest coś, co jesteśmy w stanie ogarnąć. Zawsze jest sposób na wyjście z mroku. Zawsze. I zawsze znajdzie się dobro, które będzie równoważyć zło. Kocham Was wszystkich. Bez kitu. <laughs> Trzymajcie się i widzimy się następnym razem. Pa, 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 pa.
Łopu, łopu.
Pa, ta, da, ta, da, ta. Pa, pam, pam. Pam, pam, pam.
Wobba-dobba-down.
Pam, pa, da, pa, da, pam. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Robba-dabba-dow.